Cześć, witam. Mam przed sobą cztery książki o wspólnej tematyce. Jak będę się tak o, odganiała, to znaczy, że komary w dużych ilościach się wylęgły. Wracam do tematu. O wspólnej tematyce. Yy, otóż córki wspominają swoich sławnych ojców. Oprócz tego wspólnego tematu książki te są również wspólne co do autorek. Otóż mają te kobiety wszystkie około plus minus siedemdziesiąt lat. Urodziły się po drugiej wojnie światowej, potem zazwyczaj emigrowały, bardzo długo były na emigracji, wróciły do Polski, żeby opiekować się jednym albo dwojgiem rodziców. Zazwyczaj, mm, co jeszcze wspominają, jak mówię, swoją rodzinę, swojego sławnego ojca. Mają również zazwyczaj jakiś artystyczny zawód, który wykonują. Przeczytałam te książki. Każda, chociaż tematyka jest taka sama, ma zupełnie inny charakter. Zacznę od pierwszej z nich, napisanej przez Marię Konwicką, córkę Tadeusza Konwickiego, zatytułowaną Byli sobie raz. Tak wygląda okładka. Na tej okładce widzimy właściwie całą rodzinę Konwickich, to znaczy jest autorka Maria, jej siostra, która bardzo młodo umarła, matka, Tadeusz Konwicki ze sławnym już kotem Iwanem. Maria Konwicka jest z zawodu graficzką i właściwie przez trzydzieści lat była na emigracji w Stanach Zjednoczonych. Kiedy ojciec został sam i trzeba się było o nim opiekować, wróciła z tejże emigracji i zajęła się ojcem, porządkowaniem jego dokumentów i po jego śmierci właśnie przejęła całe archiwum. Książka jest obrazem rodziny Konwickich, nie tylko Tadeusza Konwickiego, ale obrazem rodziny, siostry, matki, a jeżeli chodzi o matkę, to pochodziła ona z rodziny Leniców, a więc sławnych ilustratorów, malarzy, grafików. I właśnie tutaj też jest przedstawiona historia tej rodziny. Dużą część książki zajmują wspomnienia autorki z Nowego Jorku, a szczególnie mówi tutaj o przyjaźni z Elżbietą Czyżewską, polską aktorką znaną z takich filmów jak Żona dla Australijczyka czy Gdzie jest generał, która w czasach P R L u była bardzo sławna. Wyszła za mąż za amerykańskiego dziennikarza, przeprowadziła się do Stanów, do Nowego Jorku, ale tam życie jej nie ułożyło się szczęśliwie. No właśnie, nie ułożyło się szczęśliwie. Zniszczył ją alkohol, no i to, że nie umiała się zaadoptować w tym amerykańskim środowisku. O tym środowisku amerykańskiej Polaków mieszkających tam, a zwłaszcza artystów, też właśnie w tej, w tej, w tej książce jest mowa. Warto przeczytać, szczególnie na historię rodziny Leniców, jak mówię, środowisko amerykańskich, polskich emigrantów. Książka napisana bardzo ciekawie, obiektywnie, no dużo jest właściwie w niej samej autorki, ale to zrozumiałe. Druga książka zatytułowana jest Mój ojciec Paweł Jasienica, napisana przez Ewę Bejnar-Czeczot. Paweł Jasienica, czyli Leon Bejnar, przyjął pseudonim Paweł Jasienica i jest znanym autorem tych książek historycznych Polska Piastów, Polska Jagiellonów i Polska Obojga Narodów. W tej książce autorka skupia się przede wszystkim na działalności opozycyjnej ojca i jego powojennych działaniach w strukturach partyzanckich, o tym, jakie dokumenty ojcu znalazła w I P N-ie. Związek ojca z autorką nie był zbyt e, silny, ale jest jeden, jeden, jeden moment, w którym w, ojciec miał wpływ na wybór przez nią zawodu, bo ona nie została artystką, tylko jak napisała, została inżynierem, została inżynierem budowy, budowli wodnych, między innymi budowała zaporę solińską i tam spędziła bardzo dużo czasu. W tym, w tej książce dużo miejsca autorka też poświęca drugiej żonie ojca Pawła Jasienicy, czyli Zofii, która się okazała współpracowniczką S B i po prostu donosiła, czy też raportowała wszystko, co usłyszała w mieszkaniu ojca, rozmowy przyjaciół i tak dalej. Pisze również Ewa Bejnar o tym, jak musiała się procesować z synem drugiej żony ojca, procesować o prawa autorskie do spuścizny literackiej po ojcu. Trzecia książka, a nie, uzupełnieniem może być taka mała książeczka Paweł Jasienica Pamiętniki, z których też dowiecie się dużo o jego życiu, może nie tyle prywatnym, ale o przemyśleniach politycznych. Bardzo ciekawa książeczka. Stanisław Dygat, autor czego? No Jeziora Bodeńskiego, które zostało zresztą sfilmowane, i jego córka Magda Dygat napisała książkę pod tytułem Rozstania. Rozstania. No, tytuł jest bardzo symboliczny, ponieważ ona również przebywała bardzo długo na emigracji. I co?
Myślała zawsze o ojcu i o rodzinie. Matka jej była aktorką, ojciec, jak wiemy, pisarzem. I należał on do tak zwanej bohemy lat sześćdziesiątych, właśnie pisarzy, którzy w Warszawie mieli swój szlak bojowy, to znaczy chlali, idąc od restauracji do restauracji, od baru do baru. Stanisław Dygat rozstał się z matką, kiedy dziewczynka miała jedenaście lat. Została na chwilę nawet umieszczona w internacie, bo nie miał się kto nią zajmować. Wspomina tych, którzy dom Dygatów odwiedzali, tak jak Marek Hłasko, Tadeusz Kubiak i inni, a więc mnóstwo jest tutaj nazwisk, nazwisk no, ze słownika pisarzy polskich. Ale jednak jedna trzecia książki poświęcona jest osobie, której, mówiąc łagodnie, Magda Dygat nie darzyła sentymentem, nie lubiła jej wzajemnością. To jest druga żona Stanisława Dygata, czyli Kalina Jędrusik. Oskarża Kalinę Jędrusik, przypisuje jej takie cechy jak to, że umiała manipulować ludźmi, za wszelką cenę starała się zrobić karierę i mm, chciała przejąć spuściznę po ojcu, bardzo jej zależało na pieniądzach, nie mogły się dogadać, a więc czarnym charakterem w tej książce jest właśnie Kalina Jędrusik, która nie była przy umierającym ojcu, kiedy ten właśnie potrzebował opieki, tylko gdzieś tam wyjechała w turnerze, miała kochanków, a więc takie szczegóły z życia ojca, czyli Stanisława Dygata, Magda Dygat tutaj przedstawia. No i na koniec najnowsza książka, od której się właśnie właściwie zrodził pomysł tego filmu, to jest ta, wydana w dwa tysiące dwudziestym roku, najgrubsza z nich wszystkich, zatytułowana Wyklęta córka Kubiaków. M- m- napisała ją Marta Konarzewska. Jest to em, właściwie wywiad z córką poety Tadeusza Kubiaka, Małgą Kubiak. No i właśnie, zastanawiam się, w jakim celu ten wywiad został przeprowadzony, bo e, gdybym rzuciła tutaj hasło Tadeusz Kubiak, nie wiem, czy wielu z was, z was wiedziałoby, mm, o kim jest mowa. Otóż Małga Kubiak wspomina, um, wspomina hmm, stosunki z własnym ojcem, e, które, które, no właśnie, nie wiem jak to powiedzieć, no ale z tej książki wynikałoby, że to są stosunki dziwne. I wywiadowczyni zadaje pytania, które mają podkreślić dziwność tych stosunków. Bo właściwie, jak już zaraz wam przeczytam, E, a bohaterka, czyli Małga Kubiak, wspomina: kiedy miałam czternaście lat, to przyszło pierwszy raz tak intensywnie. Stoimy w przejściu, w autobusie i całujemy się długo. Potem wiele razy się to powtarzało. Taki cytacik, no, może świadczyć, że córka i ojciec, no, nie byli w stosunkach takich ojcowsko-córcowskich. Tym bardziej, że przypomina się tutaj Serge'a Gainsbourga, jego córkę, takie pewne francuskie nagranie. No i, i z tymi pytaniami, no, dziennikarka leci ostro. Na przykład zadaje pytanie takie, gdzie byłaś? Już, już, już wam mówię. Nie, mówi, jak dowiedziałaś się o śmierci ojca? Przepraszam, że znowu się drapię, ale yy, mówi, dowiedziałaś się o śmierci ojca, kiedy uprawiałaś seks? Małga odpowiada, tak, to było właśnie wtedy, ponieważ wyemigrowała z Polski w latach siedemdziesiątych, bardzo długo mieszkała za granicą, najpierw w Danii, potem w Szwecji, a nawet w Stanach Zjednoczonych. I co? Ma dwoje dzieci, miała dwoje dzieci, którymi się wcale nie opiekowała. Jak mówi, wynika to z związku rodziców, którzy się wcześniej rozstali, dlatego że ojciec chlał. I ta książka bardzo dużo, w tej książce dużo miejsca poświęca autorka chlaniu. Jak to zbierała z chodników zachlanego ojca, jak to przychodzili do niego pisarze i też pili, więc dom był pełen alkoholu. Uzupełnieniem tej książki, aha, co mogę powiedzieć? Nie wiem, w jakim celu ta książka za, została napisana, czy ma ona nas, nie wiem, bulwersować, bo właściwie o twórczości Tadeusza Kubiaka niewiele się z tej książki można dowiedzieć. Czy powstała tylko po to, żeby zgarnąć jakieś, wiecie o co chodzi, dochody, pieniądze. W każdym razie jestem na nie, jeżeli o, chodzi o tę książkę i to, w jaki sposób wywiad jest przeprowadzany i to, w jaki sposób ym, córka Tadeusza Kubiaka na zadane tu pytania odpowiada. Uzupełnieniem tej, e, tego wywiadu jest taki artykuł z Wysokich Obcasów, w którym, który jest uzupełnieniem do książki, bo Małga Kubiak twierdzi, że książka została negatywnie, opacznie właściwie zrozumiała. Nie było tam między nią a jej ojcem niczego złego, tylko to były takie wspomnienia, a właściwie sny. I w, i w, dużym, w dużej mierze mówi o sobie, yy, mówi o sobie tak. Cieszę się, że jestem singel, singielką. Kobiety mi dziękują, że im ułatwiam, aby czuły się młode i silne, aby mogły sięgnąć po to, co im się należy.
Mówi, mówi, o, mówi Małga Kubiak, a kiedy, ma prawie siedemdziesiąt lat, a kiedy autorka tego wywiadu, czyli Daria Infanti, pyta: pierwszy raz zobaczyłam cię w La Madame, robiłaś performance ze świecą w tyłku. Jak na polskie warunki wydajesz się osobą wyzwoloną seksualnie. Tak, ponieważ Małga Kubiak w teatrze Le Madame w Warszawie prezentowała właśnie performance, jak ona mówi, wyzbyte wszelkiego tabu. Ona może się otwierać jako autorka, może łazić po scenie nago, może mówić o wszystkim, ale tylko w sytuacji, kiedy jest artystką. A jest artystką wyzwoloną, artystką niezależną, artystką tworzącą niezależne filmy, no i tę niezależność w sobie ceni. A więc Małga Kubiak, kontrowersyjna osoba, kontrowersyjna artystka, z którą przeprowadzi-, przeprowadzono wywiad i powstała książka, którą Wam przez, przed chwilą pokazywałam. Nie wiem tylko, w jakim celu ten wywiad przeprowadzono, bo ja, która znam twórczość Tadeusza Kubiaka i całą tę, całą tę grupę twórców lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych w Warszawie, niczego nowego się o nich nie dowiedziałam. Natomiast ci, którzy nie znają tej grupy, też się niczego nie dowiedzą. O ich twórczości, o sposobie, jak mówię, tworzenia, widzenia świata. Są tutaj pra-, wprawdzie fragmenty radiowe, opinie Tadeusza Kubiaka, ale mnie one nie zadawalają. A więc przedstawiłam Wam cztery książki, w których córki wspominają swoich sławnych ojców. I co ja mogę powiedzieć? No, od pierwszej z nich, która była bardzo obiektywna, do tej właśnie takiej skandalizującej, pod tytułem Wyklęta córka Kubiaków. I tak na marginesie, po przeczytaniu tego grubasa i wszystkich pytań i odpowiedzi nie dowiedziałam się, kto i dlaczego wyklął Małgę Kubiak z, nie wiem, z Polski, z rodziny Kubiaków, tego nie wiem. Więc co? Czasem warto czytać takie książki, w którym sławne dzieci o, wspominają swoje życie ze sławnymi rodzicami, no ale nie zawsze są one najwyższych lotów. O, to będzie moja konkluzja. To tyle. Dziękuję, zapraszam do dyskusji. Do zobaczenia.